Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W ostatnim materiale z uniwersum The Walking Dead opowiedziałem wam o prawdziwej genezie powstania wirusa odpowiedzialnego za epidemię zombie. Dzisiaj chciałem rozwinąć bardziej tą historię i przedstawić wam ostatni skoordynowany plan amerykańskiej armii, która tuż przed upadkiem państwa wprowadziła w życie operację o kryptonimie Kobalt. Posłuchajcie. Oddziały wojskowe wielu krajów świata od samego początku, gdy Centrum Kontroli Chorób wykryło pierwsze ogniska tego patogenu, brały aktywnie udział w ograniczeniu rozprzestrzeniania się zarażonych. Służby specjalne skrzętnie zacierały wszelkie ślady, a sam wirus był badany w najtajniejszych wojskowych placówkach. Niestety, jako że żywi ludzie byli nosicielami wirusa, nieświadomie rozprzestrzeniali go na coraz większym obszarze, a oddziały wojskowe mogły reagować jedynie na pojedyncze przypadki i nigdy nie mogły być pewne, gdzie pojawią się kolejni nieumarli. Doświadczeni analitycy wojskowi skrzętnie wyliczali szanse ludzkości na zwalczenie patogenu, dlatego też starano się wdrażać i mieć w zanadrzu kilka planów reagowania na wypadek gwałtownej zmiany globalnej sytuacji epidemiologicznej. Nigdy tak de facto nie zakładano realizacji najczarniejszego scenariusza, jednak i na taką okoliczność przygotowano specjalną operację. W momencie, gdy rządy krajów zaczęły ogłaszać swoją upadłość, amerykańscy generałowie postanowili wdrożyć plan ostateczny ograniczenia ekspansji wirusa. Doskonale zdawali sobie sprawę, że liczba zarażonych najbardziej gwałtownie rosła w wielkich skupiskach ludzkich, dlatego też wykorzystując zasoby militarne postanowiono zbombardować wszystkie większe aglomeracje, przynajmniej na terenie Stanów Zjednoczonych. Użyto do tego napalmu, jak i broni chemicznej, gdyż chciano wyeliminować nieumarłych, ale i potencjalnych nosicieli. Jak się możecie domyślać, mimo że w miastach sytuacja wyglądała beznadziejnie, to żyli tam jeszcze normalni ludzie, którzy starali się przetrwać na zapasach supermarketów, kryjąc się m.in. w wielkich biurowcach, kanałach czy też galeriach handlowych. Czasami zdarzało się, że funkcjonowały tam jeszcze organy użyteczności publicznej, takie jak policja, pogotowie czy też straż pożarna. Jednak wraz z wybiciem 9:00 czasu pacyficznego podjęto decyzję o poświęceniu tych wszystkich ludzi dla ograniczenia potencjalnej liczby nieumarłych. Generałowie podjęli taką decyzję, gdyż chcieli zwiększyć szanse pozostałych żywych ludzi na przetrwanie, co byłoby znacznie cięższe, gdyby setki tysięcy nieumarłych zaczęło opuszczać wielkie metropolie. Decyzja ta została podjęta również na bazie obserwacji nieumarłych, którzy grupowali się w wielkie hordy już we wrześniu 2010 roku. Każdy przemarsz takich skupisk zombie nie pozostawiał niczego żywego na swojej drodze, co mogłoby zmniejszyć szanse na przetrwanie mieszkańców prowincji, a głównym celem tej operacji nie było już powstrzymanie pandemii, a ogólne przetrwanie gatunku ludzkiego. Po zrzuceniu ładunków kontakt z dowództwem całkowicie się urwał, a pojedyncze oddziały żołnierzy poszły w rozsypkę bądź też działały na własną rękę. Dajcie mi znać w komentarzach, czy według was była to dobra decyzja. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!